Gdzie można kupić tanie nieruchomości w Hiszpanii? Gdzie można kupić tanie mieszkania w Hiszpanii? Najlepiej takie, żeby to były mieszkania fajne, ładne, przestronne, no i oczywiście tanie, aby się w nich dobrze żyło. Czy istnieją w ogóle tanie mieszkania w Hiszpanii? Zaraz to wszystko sprawdzimy. Ale zanim przejdę dalej, pamiętajmy o tym, że na cenę mieszkania właściwie nie składa się tylko sama cena mieszkania, nominalna, czy cena apartamentu czy domu. Pamiętajmy o tym, że jeżeli zaciągamy kredyt, to na cenę mieszkania właściwie składa się także kredyt hipoteczny i jego wysokość, wysokość rat, wysokość oprocentowania i kosztów wokoło kredytowych, no ale także utrzymania takiego mieszkania, utrzymania takiej nieruchomości, remontów, napraw, ogrzewania i oświetlania. Tak więc pamiętajmy o tym, że jeżeli chodzi o Hiszpanię, w której no, dzisiaj mamy bardzo ciepłą pogodę, bo na przykład w Zakopanem mamy dzisiaj 9 stopni w dzień, 7, 11, 11, minus 2 stopnie będzie w poniedziałek w nocy, we wtorek minus 2, minus 3, więc dalej mamy bardzo zimną pogodę, mimo tego, że jest już prawie początek kwietnia. Tak więc w Polsce dalej trzeba ogrzewać swoje nieruchomości, jest wysokie oprocentowanie, trzeba ogrzewać, oświetlać, gaz, ogrzewanie drogie, prąd drogi, kredyty te 3 razy wyżej oprocentowane. No a same nieruchomości w Hiszpanii, pamiętajmy, że potrafią być 2, 3, 4 razy nominalnie, czasem 5, 6, 7 razy nominalnie tańsze. Więc to, co zaraz teraz powiem, to może szokować wielu ludzi, ale całkowity koszt nieruchomości przez 30 lat średnio potrafi wyjść nawet 10 do 15 razy mniej niż w Polsce, biorąc pod uwagę fakt, że w Polsce oprocentowanie jest bardzo wysokie, a tam jest o wiele niższe, skrajnie niższe w porównaniu do naszego, więc raty są bardzo nisko oprocentowane. Same nieruchomości są 3-4 razy tańsze nominalnie, czasem 5, 6, 7 razy tańsze nominalnie. Na to wszystko jeszcze dokłada się nie potrzeba używania dużo gazu, bo w większości tam miejsc możemy sobie takie wybrać, gdzie prawie w ogóle no nie ma właściwie zimy, prawda? Czyli nie trzeba zbytnio dużo gazu używać, zimniejsze może dni styczniowe, lutowe trochę i tyle, ale to jest minimalnie w porównaniu do tego, co w Polsce. A słoneczko widzimy w takiej Sewilli też nam świeci, gdy w Zakopanem za kilkanaście dni w nocy będziemy mieli po minus 2, 3, 4 stopnie, w nocy oczywiście, bo w dzień to cieplej. To proszę zobaczyć, tutaj mamy Sewillę 21, 20, 21, 23, 22, 22, 19 stopni, szczere słoneczko. Tak, taka jest rzeczywistość. A z drugiej strony tutaj proszę zobaczyć, co tutaj nam wyszło. Google wprowadził przegląd AI. Tutaj mamy, pokazuje nam kredyty, <laughs> wpisały kredyty mieszkaniowe, tak to wygląda AI.
Wyszukiwarka Google AI. No ale na dole mamy dalej, prawda? No i wiem, że kredyty na przykład w Polsce w takim banku PKO są oprocentowane, wiecie, no PRSO prawie 10%, 9, 8, w zależności to jaki kredyt zaciągamy, więc to jest kuriozalne porównując kredyty hipoteczne na mieszkania w Polsce do kredytów hipotecznych na przykład w Hiszpanii, bo tam są kredyty oprocentowane 2-3%, 3,5%, a w Polsce 7, 8, 9, 10 PRSO. PP, RRSO. Tak więc no to jest wiele rzeczy, ale czy są te mieszkania naprawdę tanie? No i zobaczymy, czy w Sewilli te mieszkania są tanie, czy też te mieszkania w Sewilli nie są tanie. A mieszkania mamy tutaj i zaznaczyłem tylko duże mieszkania wokół Sewilli i od 80 metrów kwadratowych i minimum 60 tysięcy euro wzwyż, abyśmy się nie zajmowali ultra tanimi i małymi poniżej 80 metrów, a będziemy sobie patrzeć już na takie porządne. Ale zanim przejdę dalej, bardzo proszę wszystkich o subskrybowanie kanału, o klikanie łapeczki w górę. Ta subskrypcja naprawdę mi pomoże. Dziękuję serdecznie za subskrypcję. Będą dzięki temu lepsze materiały na pewno. Każdy może dołożyć cegiełkę do coraz lepszych materiałów. Dziękuję i przechodzę dalej. Tak więc widzimy tutaj nieruchomości, proszę bardzo. No tam są plaże, tam jest morze, tanie nieruchomości, czyli już się zaczynają bardzo tanie takie rudery. Były jeszcze tańsze, tylko że ja zaznaczyłem minimum 80 metrów kwadratowych. I no 60 tysięcy euro. Więc tam były dużo, dużo tańsze. Tutaj taka totalna rudera. Proszę bardzo. Sobie patrzymy. Przejedziemy. Pewnie tych ruder tutaj to będzie cała masa. Będzie ich. Przejdziemy sobie na... O, mamy. Chociaż tam przed chwilą był dom. Proszę bardzo. Tam był przed chwilą dom. Tu mamy taki dom. O, pyk, pyk, pyk. A nie. No nie za pięknie, no ale jest jak jest. Przyjedźmy sobie na od razu trzecią stronę, no i mamy tutaj, proszę bardzo. Penthouse in Calle Matadero. Proszę bardzo. Penthouse. 62 tysiące euro, czyli ile? Mniej niż 200 tysięcy złotych, 190 tysięcy złotych. O, jest ryneczek, jest kaweczka, można sobie wyjść i jeść sobie. Proszę bardzo.
Jedziemy dalej. O, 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 o. Cała masa takich taniutkich. Tutaj mamy invested, pending possession. A jedziemy dalej. O, widzicie, ile tego jest tutaj? Na przykład mamy house in village house distributed over two floors, located on a quiet street in Pruna. Bedrooms, one bedroom, kitchen, living, dining room and patio with tiles. Proszę bardzo. A, nie ma zdjęć. Dobra. Do widzenia. No i popatrzcie, ile tego jest. Tanich domów w Hiszpanii jest tyle, że głowa boli. A jeżeli jeszcze sobie weźmiemy pod uwagę, opatrzcie, fakt, że są tanie kredyty, to są prawie jak za darmo. Tutaj co tutaj? Dom chyba z tych to jest. Dom <laughs> z baraków jakichś tych kontenerów chyba. Tak to wygląda. No super. Fajnie. <laughs> Dobra, zobaczymy w środku, jak to wygląda. Jestem ciekawy. No, tak to wygląda. Właśnie tak to wygląda. Dobra, jedziemy dalej. Proszę. O, tutaj mamy jakieś osiedle. 159 metrów kwadratowych. I nie ma zdjęć. O. Proszę bardzo. O, tu mamy 100 metrów kwadratowych. O, jakaś palemka czy tam coś, jakiś ogródeczek. Proszę, zaraz zobaczymy, czy dom okazały. O, basen nawet masz. 100 metrów kwadratowych z basenem. Nie jest źle. No taki stary, bo stary, no ale wiecie, 200 tysięcy złotych, tak? <laughs> 100 metrów kwadratowych z basenem. Nad czym się tu zastanawiać? O, tutaj zobaczymy sobie jakaś wioseczka. 136 metrów kwadratowych, proszę bardzo. O, no do remontu, bo do remontu, no. No ale wiecie, no 200 tysięcy złotych, no. 6 razy, przepraszam, 6 razy 4 to jest więcej. To jest, wiecie, 250 tysięcy złotych. No ale może by poszło za 200. To różnie bywa. Za 200 może by poszło, proszę bardzo, proszę, proszę. O.
Proszę, proszę. O, tutaj, tu tarasik był fajny. Zobaczymy. Podoba mi się ten tarasik. 264 metry kwadratowe. Taki jest, jaki jest, ale tarasik mi się podoba. O, to chyba biznes jakiś można założyć. Nie, nie wiem. Dobra, nie ma, nie wiemy. <laughs> Nie wiemy, co to będzie. O, mamy w jakimś mieście. Flat, 110 metrów kwadratowych, proszę bardzo. I też się nie dowiemy. No tak to z tymi tanimi jest. Jedziemy dalej. Bardzo często tak jest, ale bardzo często tak nie jest. Przejedźmy sobie do dziewiątej strony, przesuniemy sobie te, zobaczymy, co się o, widzicie, po 70 tysięcy euro. O, tam coś ładnego było. Ładny widok, chociażby 140 metrów kwadratowych. Małe miasteczko. No, w środku nie najgorzej. Wiecie, 140 metrów kwadratowych. 7 razy 4, 280 tysięcy złotych za 140 metrów kwadratowych. Chciałbym przypomnieć, że takie 70 tysięcy euro, proszę bardzo, 70 tysięcy euro, raz, dwa, trzy, na 3% tam można dostać. To chciałbym przypomnieć, że gdyby dostać 100% kredytu, oczywiście tam 100% nie dostaniemy, ale gdyby dostać 100%, to rata nas wyniesie tylko 295 tysięcy. Jeżeli wpłacimy 10 tysięcy i zaciągniemy sobie 60 tysięcy, no to rata nas na taką nieruchomość wyniesie, proszę bardzo, 250 tysięcy, przed chwilą tysięcy, sorry, pomyliłem się coś tam, 253 euro, a chciałbym przypomnieć, że wynagrodzenie w Hiszpanii wynosi 1200 euro miesięcznie minimalnie, czyli zarabiając minimalną rata kredytu na taką nieruchomość wyniesie na 250 euro, czyli z minimalnego wynagrodzenia zostanie nam jeszcze 950 euro. No, szanowni Państwo, cóż tutaj mówić, <laughs> bardzo dużo tanich mieszkań w Hiszpanii jest, są bardzo tanie, jeszcze tańsze na kredyt. W głowie się to nie mieści w porównaniu do tego, co byśmy musieli porównywać w Polsce. Tak więc mamy to. Zapraszam na więcej filmów. Więcej będzie filmów, jeżeli będzie więcej subskrypcji, dlatego bardzo proszę każdego o subskrybowanie. Dziękuję serdecznie i klikanie łapeczki w górę, merytoryczne komentowanie. Dziękuję serdecznie, do usłyszenia. Pozdrawiam, już wkrótce się usłyszymy. Cześć.